W świecie fotografii trudno dziś nadążyć za nowinkami. Co chwilę na YouTubie pojawiają się kolejne filmy z tytułami w stylu ten obiektyw musisz mieć albo to szkło zmieni Twój sposób fotografowania. Czy rzeczywiście warto od razu sięgać po kolejne cacko? Czy nowy obiektyw automatycznie poprawi nasze zdjęcia? O tym dziś Wam opowiem. Dzień dobry. Obiektywu nie można rozpatrywać w oderwaniu od tematu i sposobu fotografowania. To, jak widzimy świat i co chcemy pokazać, powinno kształtować nasze wybory. Wybory sprzętowe, a nie odwrotnie. Przez moje ręce przeszło mnóstwo obiektywów. Niektóre z nich towarzyszyły mi dłużej, inne posłużyły tylko do jednej sesji. Co istotne, zanim cokolwiek kupię, staram się najpierw wypożyczyć dane szkło. Wypożyczalni jest dziś sporo, a kilka minut testów w terenie często wystarczy, by stwierdzić, to nie dla mnie. Niedawno mogliście zauważyć na moich filmach, że korzystałem z jednego z obiektywów szerokokątnych. Wydawać by się mogło, że szersze pole widzenia będzie dużym atutem. Jednak szybko przekonałem się, że ten obiektyw nie dorównuje jakością obrazu mojemu dotychczasowemu szkłu. A to właśnie jakość obrazu jest dla mnie najważniejszym kryterium przy wyborze sprzętu do fotografowania. Dlatego ten obiektyw nie został ze mną na dłużej. To było jedno z tych fotograficznych spotkań, które kończy się szybkim rozstaniem. Bo w tym wypadku, nawet jeśli nowe szkło daje więcej widzenia, to nie wystarczy, jeśli obraz traci na ostrości, kontrastach czy plastyce. Nowość przegrała z jakością. I nie pierwszy, i nie ostatni raz. Wybierając obiektyw, kieruję się rozwiązaniami, które dają przewidywalne, wysokiej jakości rezultaty. Warto też dodać, że w takich sytuacjach najlepiej sprawdza się jedno: zaufanie do własnego doświadczenia. Bo nawet jeśli w internecie krążą entuzjastyczne recenzje i ktoś z zachwytem opowiada, że to musisz mieć, to tylko my wiemy, co działa w naszym stylu fotografowania. Zamiast ślepo wierzyć testom i opiniom, warto wyciągnąć wnioski, najlepiej w terenie z aparatem w ręku. W moim wypadku jeszcze podczas ciężkich warunków atmosferycznych i przy szybko zmieniającym się świetle. Wtedy wychodzą na jaw wszystkie niedociągnięcia obiektywu. Warto zadać sobie pytanie, co naprawdę chcę fotografować.
a nie co może mi się kiedyś przydać. Ale co robię teraz i czy nowy obiektyw pomoże mi zrobić to lepiej? Bo może się okazać, że nie rozwiąże on żadnego problemu, a jedynie dorzuci kilka nowych. Obiektyw to nie jest magiczna różdżka. Nie stworzy za nas zdjęcia. Jeśli brakuje pomysłu lub czasu na fotografowanie, to zakup nowego szkła niczego nie zmieni. A często sięgamy po nowy sprzęt, żeby uspokoić sumienie. Bo przecież jeśli coś trafi do plecaka, to znaczy, że robimy coś w kierunku rozwoju. Prawda? Tak myślimy. Otóż nie. Zamiast kupować, może warto spróbować wycisnąć 110% z tego, co już mamy. Często to właśnie ograniczenia rozwijają nasze umiejętności, a nie kolejne możliwości techniczne. Zamiast inwestować w kolejny obiektyw, lepiej zainwestować w dobrze przygotowane warsztaty fotograficzne lub wyjazd plenerowy, podczas którego nauczymy się nie tylko obsługi swojego sprzętu, ale także innego, nowego spojrzenia i komponowania kadru. Bo umiejętność patrzenia i reagowania na światło, kompozycję i temat to są rzeczy, które zostają z nami na zawsze. Obiektyw można zmienić, ale sposobu widzenia świata nie da się kupić. Trzeba go w sobie wypracować. Dlatego praktyka, rozmowa z bardziej doświadczonymi fotografami i wspólne fotografowanie często dają więcej niż najnowsze szkło w torbie. To nie jest łatwe, ale widzę, że osoby systematycznie pracujące, na przykład na moich kursach fotografii, szybko rozwijają te umiejętności, o ile poświęcają na fotografowanie odpowiednią ilość czasu. Nowy obiektyw może być narzędziem, ale nigdy nie zastąpi wiedzy, doświadczenia i fotograficznej wrażliwości. To te trzy rzeczy robią <laughs> zdjęcia, nie opinie z sufitu typu szybki test i jakaś promocyjna cena. Atrakcyjna cena to jeszcze nie powód do zakupu, bo na rynku nie brakuje tanich, manualnych obiektywów. Często kuszą wyglądem, niską ceną i hasłami o wyjątkowym charakterze obrazu. I rzeczywiście niektóre z nich mają swoją wartość, zwłaszcza w rękach fotografa, który wie, czego szuka. Ale warto zadać sobie podstawowe pytanie. Czy ten obiektyw pasuje do mojego stylu i tematyki zdjęć? Bo atrakcyjna cena nie zastąpi dopasowania do sposobu fotografowania. Co z tego, że szkło kosztuje niewiele, skoro jego obsługa jest niewygodna, ostrzenie powolne i mało precyzyjne, a efekty nie wspierają tego, co chcę wyrazić w kadrach. Taki zakup może okazać się tylko zabawką dla jednego ujęcia, a potem szybko wyląduje w szufladzie.
Manualne obiektywy bywają świetnymi narzędziami, bo uczą cierpliwości, skupienia, zmuszają do myślenia. Ale tylko wtedy, gdy świadomie wybieramy je jako narzędzia do konkretnego zadania, a nie z powodu niskiej ceny. Fotografię rozwija praktyka, a nie rozbudowa kolekcji szkieł. Jednym z moich na przykład większych pozytywnych zaskoczeń był zakup obiektywu 180-600. Początkowo miał służyć do fotografowania dzikich zwierząt. I oczywiście nadal do tego go używam. Jednak ku mojemu zaskoczeniu, zdziwieniu, świetnie zaczął sprawdzać się też przy fotografii pejzażowej, zwłaszcza gdy chcę wyizolować jakiś detal w kadrze lub pokazać fragment sceny z dużej odległości. Zresztą długie ogniskowe w okolicach 200-300 mm znakomicie uczą kadrowania i świadomego wyboru tematu. Wymuszają skupienie i zmuszają do myślenia. Co chcę pokazać, co odrzucić, a co z klasyczną jasną pięćdziesiątką. Dla wielu to obiektyw wręcz kultowy. Dla mnie bezużyteczny. To jednak nie znaczy, że inne osoby nie znajdą w nim wartości. I tu właśnie dochodzimy do sedna sprawy. Im więcej obiektywów poznasz, tym łatwiej wybierzesz taki, który jest twoim optycznym przyjacielem. Jeszcze raz podkreślam, poznaj je osobiście. Najważniejszym kryterium wyboru obiektywu jest tematyka, którą się aktualnie zajmujemy oraz nasz sposób fotografowania. Nie mity z internetu, nie opiegowe opinie, nie magiczne recenzje z YouTube'a. Nie ma idealnego jednego obiektywu do krajobrazu, portretu czy street photo. Wszystko zależy od tego, jak widzimy świat i jak chcemy go pokazać. Oczywiście są szkła zaprojektowane z myślą o konkretnych zastosowaniach czy rodzajach fotografii, takich jak makro, portret czy fotografia dzikiej przyrody. Ale nawet wtedy kluczowa jest umiejętność ich świadomego używania. Pomocne przed zakupem będzie zadanie sobie serii pytań i sporządzenie na nie pisemnej odpowiedzi. Taka checklista przed zakupem obiektywu. Po pierwsze, do czego potrzebuję tego obiektywu? Jakie tematy fotografuję najczęściej? Czy nowy obiektyw ułatwi mi pracę w tej dziedzinie, czy to tylko zachcianka? Czy naprawdę brakuje mi tego obiektywu, czy chcę go, bo tak? Czy obecny sprzęt mnie ogranicza, czy po prostu się znudził? Czy wykorzystuję pełen potencjał obecnych obiektywów? 3. Czy znam alternatywy? Czy są tańsze lub używane wersje o podobnych parametrach? Może warto wypożyczyć i przetestować przed zakupem.
4. Czy jakość obrazu rzeczywiście jest lepsza od tego, co mam? Sprawdź porównania, testy, przykładowe zdjęcia. Zwróć uwagę na ostrość, kontrast, aberrację, winietowanie, dystorsję. 5. Czy obiektyw pasuje do mojego stylu fotografowania? Czy ogniskowa jasność, charakterystyka pracy są zgodne z moim sposobem kadrowania? Czy to szkło wspiera mój rozwój patrzenia na świat? 6. Czy nowy obiektyw rozwiązuje realny problem? Na przykład trudności z fotografowaniem w słabym świetle, brak możliwości zbliżeń, czy zbyt wolny autofokus. 7. Czy mam czas i motywację, by go dobrze poznać i wykorzystać? Nowy sprzęt to także czas na naukę. Czy jestem gotów, gotowa ten czas poświęcić? Czy nie lepiej zainwestować w warsztaty, książkę, wyjazd plenerowy? Czy nowy obiektyw przyniesie mi więcej niż dobrze przepracowany weekend z aparatem? 9. Czy ten zakup nie maskuje innych braków? Braku systematyczności, kreatywności, umiejętności edycji. Czasem warto zainwestować w rozwój, nie w sprzęt. 10. Czy to wybór na lata, czy chwilowy impuls? Czy ten obiektyw wpisuje się w długofalowy kierunek mojej fotografii? A tak przy okazji, jeśli chcesz coraz lepiej fotografować, polecam swoje kursy fotografii w formie filmu wideo. Przygotowałem kilka takich kursów. Znajdziesz tu kurs podstaw fotografii, bardzo rozbudowany kurs w nowej wersji. Zawiera ponad 17 godzin rewelacyjnych praktycznych porad i przeprowadzi cię krok po kroku przez arkana fotografii. W oparciu o moje doświadczenia przygotowałem też kurs podstaw fotografii makro, kurs fotografii krajobrazowej, podróżniczej i portretowej oraz podstaw edycji zdjęć w programie Lightroom. Szczególnie polecam pakiety. Kupując zestaw kilku moich kursów, już na starcie oszczędzasz nawet do 1000 zł. Link do strony z moimi kursami w formie filmu wideo znajdziesz w opisie pod tym filmem.
Nie wystarczy kupić obiektyw, by zdjęcia od razu stały się lepsze. Nawet najbardziej zaawansowane szkło nie zrobi różnicy, jeśli nie nauczysz się go świadomie używać. Dobry obiektyw to ten, który jest regularnie i z rozmysłem i pomysłem wykorzystywany w praktyce, a nie ten, który najczęściej leży w torbie na wszelki wypadek. Kupując nowy obiektyw, nie zyskujesz umiejętności automatycznie. Musisz wiedzieć, jak pracuje w różnych warunkach, gdzie leży jego siła, a gdzie ograniczenia.
Trzeba go niejako rozchodzić, poobserwować, jak rysuje obraz, jak reaguje na światło, jak wpływa na styl kadrowania. Świadome używanie szkła to proces, nie impuls. Fotografuję tymi samymi ogniskowymi od lat. Zmieniam modele obiektywów, ale zawsze dobieram je tak, aby pasowały do mojego sposobu fotografowania. Czasami eksperymentuję z czymś nowym, jednak najważniejsze pozostaje dla mnie coś zupełnie innego. Rozwój postrzegania świata, umiejętność komponowania kadru i nieustanne poszukiwanie ciekawego światła. Tego nie da się osiągnąć przez samą zmianę sprzętu. Jeśli zmieniam, to ma być lepiej i łatwiej uzyskiwać oczekiwane efekty. Lepsze zdjęcia są wynikiem codziennej pracy, obserwacji i refleksji, a nie liczby milimetrów na obiektywie i stopnia otwarcia przysłony. Nowe szkło może być pomocne, ale nigdy nie zastąpi fotograficznego spojrzenia, które trzeba w sobie wypracować. Zamiast więc pytać, czy ten obiektyw jest dobry, warto zapytać, czy potrafię go dobrze wykorzystać. Bo to, co zrobisz z obiektywem, jest ważniejsze niż to, co producent o nim napisał w specyfikacji. Życzę dobrych decyzji. Pamiętajcie o tym, żeby koniecznie zobaczyć jeszcze ten film. Bardzo proszę, pamiętajcie o komentarzu, pamiętajcie o kciuku. Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Wielkie dziękuję wszystkim osobom, które wspierają moją twórczość poprzez system Patronite, postawienie mi kawy, czy też przycisk wesprzyj znajdujący się pod tym filmem. Ciebie też zachęcam do wspierania mojej twórczości. Trzymajcie się i do zobaczenia gdzieś w plenerze przy okazji testowania nowych obiektywów. Pa!